Tak myślałem. Pęknięta sprężyna, dlatego bałem się jeździć, że jak się gdzieś zawinie. Widać, że te MacPhersony już swoje przeżyły. Ła. Uff, chyba mamy urwaną poduszkę. Nie chyba, tylko na pewno. Guma jest wyrwana zupełnie. Filtr oleju wygląda na mocno stary, więc olej i filtr trzeba będzie wymienić. Poza tymi rzeczami, które zauważyłem, więcej nie dołożę, ale to i tak dużo. Słyszę, jak chemia działa, jak chrupie rdzę. Chrup, chrup, chrup. Albo się uda, albo się nie uda. Ale z doświadczenia wiem, że rzadko się udaje. Poszła. Poszła. Fantastyczne. No i dobra. Łączniki stabilizatora i amortyzatory mam odkręcone, ale tylko od dołu. Taka sytuacja. Sprężyna pękła, poszła do góry. Łożysko się rozleciało. Przyjdą MacPhersony nowe, to je zamontuję. I tak naprawdę mam prawie po robocie.